Ile to masz kurwa liczniku? O czym pan mówi?
A pan nie, nie widział tego.
To wyjechał.
Pan?
Cofnąć się trzeba? Zawieź mnie pan chcesz, kurwa!
O tak, w końcu ten upragniony dzień, kiedy będę mógł zdać sobie prawo jazdy na ciężarówkę C plus E. Czekam właśnie na swojego egzaminatora, zobaczcie, jak zarąbiście wygląda mój zestawik, którym dzisiaj będę zdawał egzamin. No na początku tutaj na tym niby placu manewrowym w Ikei będziemy sobie cofać i zawracać, a później wyjedziemy na miasto, więc koniecznie za mnie trzymajcie kciuki. A ta maniura mi dziś w tym pomoże. O, już jest mój egzaminator, dzień dobry.
Dobry.
E, to...
Dobry, tak. E, przygotowałem się do jazdy.
Mhm, pasy zapinam.
No. No ja się przygotował tego, lusterko ustawione, no.
Lusterka też ustawione.
Krzesło, fotel.
Tak, wszystko już jest wygodnie.
Dobra, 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 kierownica.
No, chyba tak. <laughs>
Chyba? Kto to? Znaczy, chyba. Dobra.
Znaczy, no na pewno, wszystko działa w porządku.
Dobra, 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 to spalę już. Kurwa, nie mam czekać czasu.
Dobra. To odpalam. Ktoś zostawił w ogóle na wstecznym ciężarówkę, masakra. Kto zostawia na biegu ciężarówkę? Światełka włączone, światła mijania. Eee, I jestem gotowy do jazdy.
Dobra, dobra, dobra. To tak. Zaczniemy sobie kółeczko wokół tych kartonów. Później tego, parkowanie tyłem tam przy tego rozładunku. No, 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 to.
Dobra, dobra. To wrzucam już jedyneczkę. I lecimy. O Jezu, boję się go w sumie. Nie wiem, co są w ogóle jakiś stary dziad. Pali fajka na egzaminie, tragedia. Ja w ogóle nie ogarniam, o co mu chodzi. Dobra, prawie się udało, kurde. Trochę z, z, wydaje się, że za blis-, za, robię za duży łuk, ale chyba okej.
Wolniej, kurwa.
Wolniej?
No szybko tak.
Dobrze.
Z plac, kurwa, nie? A stronę.
Ale wszystko w porządku, tak?
Tyłem teraz. Jak tyłem zaparkuję?
Ale tyłem mam jeździć dookoła?
Tyłem do tego, do rozładunku.
Do rampy.
Rampy.
Ale której?
Tej, tego, tej pośrodku między tymi, tymi Ikeo.
Dobrze, dobrze. Kurde, zawsze mam problem z cofaniem. Co za dziad w ogóle sobie wymyśla jakieś rzeczy. Masakra. Ah, jak się gdzieś wypierdziela albo coś zahaczę, to mam przerąbane. Stary nie zapłaci mi już za kolejne egzaminy. Kurde, weź teraz wycofaj. Ktoś wózkiem tu stanął, cholera jasna! Weź wycofaj.
Co na, kurwa?
No nie zahaczyłem, proszę pana.
Ale wyżej podejść, jak jeszcze, kurwa.
Wszystko jest w porządku, proszę się nie denerwować.
Dobrą maszynę zniszczysz.
Co?
Dobrą maszynę zniszczysz, kurwa. To chodź. Cholera jas.
Spokojnie, nic, nic się nie stanie.
Co się kręci jak gówno w przeręblu?
No, bo deszcz pada i jest ślisko.
Co też?
I nie można wycofać za dobrze.
Ale coś śliska pipa.
Jeszcze ktoś zaparkował, jakiś dziad, wózek widłowy.
Co narzekasz?
Nie, nie, nic, proszę pana.
Na, na tego! Na drodze nie ma narzekania.
Nic.
Jest tylko... Las Panienki i droga.
No wie pan, ja nigdy nie pracowałem w trasie jeszcze. Mój tata tylko na podwójnej obsadzie.
To się nie wdałeś, no co nie wdałeś się, kurwa.
No mój tata też już nieraz zaliczył barierki.
No barierki, barierki. Chyba panienki. <laughs>
Nie, mój tata jest wierny mojej mamie.
A wiernie. Słuchaj, młody. Jest taka zasada. Las. To są takie zwierzęta leśne. Siedzą przy drogach. No wiadomo, kierowca to czasami ma ochotę. No i jak tu nie skorzystać? No i twój tata też pewnie skorzysta, no kurwa. Jakby nie mógł skorzystać?
O! Chyba już przytknęliśmy z tyłu.
Co kurwa?
No w sensie...
Obiłeś lampę?
Nie, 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 naprawdę wszystko w porządku.
Co lampę obiłeś? Kurwa. To wysiadaj, sprawdzaj.
No dobrze, wysiadam, sprawdzam. Boże, masakra, pada, nic nie widać. Nie, tutaj git chyba wszystko. Boże, ale żem przywalił. O ja pierdzielę. Ty może stary się nie szczai. O cholera, po lampach. Masakra. Dobra, powiem mu, że wszystko jest w porządku. Nie, nie, wszystko jest w porządku, nic się nie stało. Tam tylko kamień stał przy końcu, dlatego nas tak zatrzymało.
Aha, dobra. Dobra. Wyjeżdżaj stąd.
Ale tak mógłbym zapytać, mógłby pan nie palić w samochodzie, bo bardzo mnie to, bardzo mi to przeszkadza.
No widzisz mi tutaj, gówniarzu, kurde, warunki stały w aucie. No kurde, oblejesz zaraz.
Znaczy...
A ta, no lejemy zaraz, no, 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 coś jeszcze?
Nie, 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 to jednak nie. Jednak w sensie bardzo lubię papierosy. Ma pan może jednego?
Mam, ale ty nie możesz.
No nie mam, bo nie palę.
Ale ja mam, ale nie możesz.
To teraz gdzie?
W lewo.
Ale tam chyba nie można w lewo.
Jak nie można?
Można? No to skręcałem w lewo. Sam nawet... Kurde, nawet sam nie wiem, czy można w lewo, czy nie, ale jak mówi, to chyba mnie powinien oblać. A teraz? Na stację?
W lewo. Jedź pan w lewo, jakieś stacje, kurwa.
Może byśmy pojechali po jakieś zero pół, coś takiego?
Co znak wjeżdżasz? Na wysepkę najechałeś.
Nie najechałem! Nie najechałem, nawet widać na lusterkach, że nie najechałem przecież.
Najechałeś wysepkę. Ja to kurwa. Zesrać się, kurwa, nie?
I teraz w którą stronę?
Jedziesz pod most. Kolejowy, w lewo. Na rondzie w lewo, kurwa.
Dobrze, dobrze.
Co za pas wjeżdżasz, kurwa?
Nie wyjeżdżam!
Wyjechałeś.
Wszystkiego się trzymam elegancko. I tutaj prosto, tak?
Prosto. Jedź tym, kurwa!
Nie mogę, bo on skręca w lewo.
Nie do ciebie, gówniarzu, kurwa. Jedź tym pierdzi kółkiem, no.
To bardzo dobry man.
Srama, nie?
Czemu oni je jadą w ogóle w tym samym momencie, kiedy ja? Co się stało?
Nie wierzę. No nie wierzę, no. Czerwony!
Nie, miałem zielony wtedy.
Czerwony! Wszystko rozwalisz, kurde. Wszystko, kurde. Co z ciebie w ogóle za... O. W prawo jedziesz, na tartak.
Dobrze, dobrze, jadę w prawo.
Ile to masz, kurwa, liczniku?
E, mało, mało.
Ile?
No pięćdziesiąt!
Ja pięćdziesiąt.
No pięćdziesiąt na!
Ja już ci siedemdziesiąt.
Nie, no to...
Czy siedemdziesiąt, kurwa. Drak, drga, gra, kurwa.
Ale ta tak...
Słyszę jak drga, kurwa. pięćdziesiąt było.
Nie było dziewięćdziesięciu.
Ło.
Teraz gdzie na rondzie?
Prosto.
Dobrze, jadę.
Albo nie, w prawo.
Prawo?
Ta.
No, może do McDonalda, do McDrive'a pojedziemy.
Otóż nie chcesz?
Nie, nie, nie.
Gdzie stoisz, kurwa, na pasach?
Nie stoję na pasach.
Stoisz na pasach!
No tutaj normalnie można sobie jechać.
Stoisz na pasach z tyłu.
Jak?
Blokujesz pasy, zobacz.
O nie, ale to taka mała, to nic, bo oni między naczepą, oni między naczepą przejdą.
Sam jesteś mała, kurwa. Sam jesteś naczepą, kurde.
A już odjeżdżam, już odjeżdżam, ale to tylko dwie sekundy były.
Wyjazd blokujesz. Wyjazd blokujesz. Co z tego? Dłużej było. Policja jedzie, kurwa. Panie policja!
Nie, spokojnie, panie Zdzisiu, spokojnie.
Co, kurwa, zdzisiu, ja jestem, kurwa, jakie laty?
Przepraszam, proszę pana.
Kurwa, gówno z mózgiem ci się wymieszało, gówniarzu pieprzony, no.
Przepraszam.
Co? Przepraszam, nie ja przepraszam, kurwa, się uspokój, rzecz, no. Jezu, ci się podniósł.
Do...
Uff.
Masakra, on zaraz tu zejdzie albo nie wiem.
Co masakra, słyszę cię, kurwa. O, dole. Uff. Jezu, jedź prosto.
Jadę, jadę. O, masakra, ale jestem zestresowany.
Kurwa, zdążę!
O Boże.
Co żeś zrobił, policja!
On sam wyjechał, miałem...
Tam czerwony!
Dwa radiowozy tu jadą, to może my uciekamy.
No, stoisz, kurwa, na czerwonym jedzie!
Ale...
Wariat! Policja!
Dobrze, uciekamy szybko, może nas nie zauważą.
Co, co nie zauważył? Na czerwonym chłopa zabił!
Ale nie, nie włączyli migaczy.
Chłopa zabił!
Nie z... A nie, czekaj, miga...
Syreny, syreny były!
To ja się zatrzymam.
Na pobocze!
Zatrzymam się przy poboczu.
Kurwa!
Masakra. Ktoś wychodzi?
Ja wychodzę z siebie!
Dzień dobry.
Dobry.
E, w sensie, tam się nic nie stało. On sam wyjechał, tam tylko delikatnie się stuknęliśmy, on nawet się nie zatrzymał, więc chyba na spokojnie będzie.
O czym pan mówi?
A pan nie, nie widział tego?
Kto wyjechał?
Pan?
Cofnąć się trzeba? Kto wyjechał?
Nie, nikt nie wyjechał.
Panie, co?
Nikt nie wyjechał, naprawdę.
O co chodzi?
Nic, nic, nic. To ja już pójdę, ja już pójdę, ja już pójdę.
Halo? Halo? Panie?
Naprawdę, nic się nie stało.
Halo, do widzenia.
Ojku, ale dzień świra normalnie. Tam się nic nie stało, nawet policjant nic nie gadał.
Co się nie stało?
Naprawdę. No nic się nie stało, proszę pana.
Jak to nie, pani?
No nic, możemy jechać normalnie dalej. Ja go tylko delikatnie zarysowałem.
Dobra, jedź pani, kurwa mnie denerwuje. Szybciej. Prosto pani jedź. Kurwa na czerwonym!
To nie było...
To jasny cholery, znowu czerwony!
Bo ja jestem daltonistą.
Co kurwa mać, było czerwone!
Ale ja naprawdę nie odróżniam.
Co, jak co? Panie, kurde, jak pan nie rozróżniasz? I pan na kierowcę idziesz?
Tak, tak.
Na jakiego kierowcy? Cholera jasna!
Ale proszę już spokojnie.
Czerwone było!
Proszę.
Co, co kurwa, czerwone! To cholery jasnej!
Przepraszam.
Co, przepraszam? Zawieź mi pan chcesz, kurwa!
Nie, już będzie w porządku.
Co, co dobrze będzie, kurwa? O Jezu! Kurwa! O Jezu! Helena! Helena! Zobacz, kurwa!
Ma pan zawał?
O Jezu!
To się szybko zatrzymał.
O!
O nie! Pan ma zawał! Proszę pana, proszę pana! Jak panu mogę pomóc? Niech pan odłoży... Czemu? Niech pan odłoży ten papieros! Proszę pana! Proszę pana, niech pan, niech pan mi szybko da pieczątkę, niech pan mi szybko da pieczątkę, ten to pana uratuje, bo jak mi nie da pan pieczątki, że zdałem, to pana nie uratuje. Daje pan to pieczątkę czy nie?
Ratuj!
Daj pan pieczątkę!
Ja jak uratujesz!
Zdałem? Zdałem czy nie? To umrzesz sobie, zdałem czy nie?
Jak umrę, to kurwa!
Dawaj, bo jak u... Zdałem czy nie zdałem? Dawaj pieczątkę!
Jaram żywcem!
Dawaj!
Ja! Ja!
Daj pieczątkę! Dawaj, bio... O tak, dobrze, w rączkę, w rączkę, dobrze i pieczątka.
Uff.
I podpisik jeszcze.
Ah!
O, no i super, teraz zadzwonimy sobie pod dziewięć dziewięć siedem. I trzeba było takie opory. I w ten oto wspaniały wieczór, w ten wspaniały dzień, tak zdobyłem prawo jazdy na C plus E. <laughs> Oczywiście mój egzaminator dostał zawału, ja go zaszantażowałem, e, że nie zadzwonię po prostu po pogotowie, jak mi nie da pieczątki, dał mi pieczątkę i właśnie tak zdobyłem prawo jazdy C plus E. Chcecie wiedzieć, jak dalej potoczy się moja historia? Oglądajcie następne odcinki.